Witajcie! Dziś przypomnimy sobie gwiazdy disco polo, których hity w latach dziewięćdziesiątych nucili niemal wszyscy. Część z nich dalej pozostaje na topie, jednak większą część spotkał los smutny, a z większości zarobionych pieniędzy nie zobaczyli ani złotówki. Niekwestionowanym królem disco polo pozostaje od lat Zenek Martyniuk. Niewielu wie, że Zenek ma swój własny sklep z gadżetami. Znajdziecie tam wszystko, od magnesów i kubków po poduszki i koszulki, a nawet jego książkę Życie to są chwile. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku król disco polo zaskoczył fanów planami wejścia na rynek kosmetyczny, mówiąc o wypuszczeniu własnych perfum. Planował także linię cukierków o zaskakującej nazwie Zenusie. Miały one być dostępne na koncertach. Zenek miał także swój napój energetyczny, Zenek Energy Drink. Oczywiście artysta dalej aktywnie koncertuje i nagrywa swoje piosenki, co jest jego głównym przychodem. Ale w co jeszcze inwestuje? Jak mówi, w różne rzeczy, chociażby w torebki Danusi. Jak Danusia kupuje, to mówi, że kupuje takie, które nigdy nie tracą na wartości. Inwestuje też w nieruchomości. Mamy ich troszeczkę w Grabówce. Mamy też domek w Białowieży. Ja nie jestem osobą rozrzutną, nie przepijam, nie baluję i jest okej. Mówiono również, że planowali kupić dom w Hiszpanii. Zenek mieszka w dwustutrzydziestometrowej posiadłości, choć mówi się, że na co dzień żyje dość skromnie, jak na swoje możliwości. Sławomir Świerzyński, a więc lider zespołu Bayer Full, to również jedna z prawdziwych legend tego gatunku. Zaczynał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jego hity Majteczki w kropeczki czy Wszyscy Polacy również znają niemal wszyscy. Ale historia Świerzyńskiego to gotowy scenariusz na film sensacyjny. Zanim dorobił się fortuny, zbankrutował. W osiemdziesiątym dziewiątym roku otworzył dyskotekę, zaciągnął kredyt, a gdy Balcerowicz schłodził gospodarkę, komornik zajął mu dosłownie wszystko w domu, zostawiając jedynie łóżeczko syna, kuchnię i stół. Musiał oddać pięćset milionów starych złotych. Podniósł się dzięki muzyce. Najbardziej wstrząsającym momentem było jednak porwanie jego syna w dwa tysiące czwartym roku. Porywacze żądali pół miliona euro okupu. Na szczęście jego syna Sebastiana odnalazła policja. Sławomir Świerzyński nie narzeka na brak pieniędzy. Jego majątek jest imponujący. Kilkanaście lat temu głośno było o wkroczeniu zespołu na rynek chiński. Świerzyński już od jakiegoś czasu opowiadał, że w Chinach szaleją na punkcie ich piosenek, a jego samego traktują jak cara. Później twierdził, że płyta, którą grupa nagrała całkowicie w języku chińskim, miała zostać wydana w nakładzie sześćdziesięciu siedmiu milionów sztuk. Niestety, jak twierdzą media, do występów nie doszło, a o płycie nikt w Chinach nie słyszał.
Bayer Full nagrali jedynie materiał promocyjny dla tamtejszej telewizji. Sam artysta radzi sobie jednak świetnie. Mieszka w ogromnym dwunastohektarowym gospodarstwie, prowadząc rodzinny biznes. Posiada prywatną stadninę koni królewskich, które wynajmuje. Lubi żeglarstwo i sport motorowodny, ma jacht sprowadzony ze Stanów, który kosztował sto tysięcy złotych. Posiada także trzy i pół tysiąca wolumenów książek w swojej bibliotece. Shazza, a więc Marlena Pańkowska, była ikoną lat dziewięćdziesiątych. Jej największe hity to Bajo Bongo, Egipska Noc i nieśmiertelne Bierz co chcesz. Shazza kilka lat temu wyznała publicznie, że zmaga się z poważną chorobą, chłoniakiem. Dowiedziała się o niej przypadkiem, robiąc kontrolne badania rezonansem. Mimo zmagania się z chorobą, artystka pozostaje aktywna zawodowo, będąc pod stałą opieką specjalistów. Marcin Miller, lider zespołu Boys, który powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Niewielu wie, że zanim Marcin Miller stał się ikoną gatunku, pracował w rejonowym urzędzie pracy w Ełku, przyznając ludziom kuroniówki. Obecnie w dalszym ciągu aktywnie koncertuje i nagrywa nowe piosenki, ale również jest biznesmenem. Przyznaje, że nie musi żyć z muzyki, ale to właśnie muzyka i tantiemy są jego głównym źródłem dochodu. Ujawnia jednak, że jego żona Anna prowadzi bardzo dochodowy biznes. Zajmuje się wynajmem lokali. Posiadają nieruchomości również w centrum Warszawy. I jak sam artysta żartuje, żona będzie go utrzymywać na emeryturze. Ponadto Miller prowadzi agencję koncertową i firmę fonograficzną. Swego czasu przygotowywał się również do otwarcia warsztatu samochodowego. Mówił również, że posiada ładowarkę i spycharkę, sprzęt budowlany, którym na co dzień opiekuje się jego szwagier. Jak sam się chwali, jego stawka koncertowa wynosi kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ale disco polo to nie tylko gwiazdy, które do dziś są ikonami, to także ludzie, których znali wszyscy. Jednak później zostali oni zapomniani, często kończąc tragicznie. Krzysztof Rutkowski z zespołu Tarzan Boy zdobył popularność dzięki hitom takim jak Tarzan czy Promienie. Niestety, pomimo ogromnej popularności, jego historia jest niezwykle tragiczna. Rutkowski wyznał: Jestem jedynym wykonawcą disco polo, który nie zarobił pieniędzy. Majątku się nie dorobiłem. Firma fonograficzna, z którą współpracował, miała nie wypłacić mu pieniędzy za sprzedaż kaset. Aby utrzymać rodzinę, pracował jako kierowca ciężarówki, taksówkarz, a na koniec jako kierowca autobusu miejskiego. U mężczyzny zdiagnozowano złośliwy nowotwór, śluzaka otrzewnej. Rozpoczęła się zbiórka pieniędzy na kosztowną operację, ale niestety kwoty nie udało się zebrać na czas.
Krzysztof Rutkowski zmarł dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące siedemnastego roku w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Marek Górski, a więc Antoś Szprycha, był prekursorem satyrycznego disco polo. Wiele osób znało takie hity jak Wspomnienie po kaszanie czy Bojowa teściowa. Kabaretowa formacja Antosia Szprychy założona w dziewięćdziesiątym siódmym roku szybko zdobyła popularność, występując zarówno w Polsce, jak i za granicą. To właśnie te występy przyniosły mu uznanie i rozpoznawalność. Mężczyzna dalej tworzył, choć wiedział, że jego popularność minęła. Użyczał też studia nagraniowego młodym twórcom. Marek Górski zmarł niespodziewanie dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku na atak serca. Znaleziono go w swoim studiu nagraniowym. Marek Żurowski z zespołu Domino wylansował takie hity jak Filmowa Miłość czy Tylko Ty. Zespół zdobył ogromną popularność, jednak mimo tego mężczyzna nie zdołał odłożyć pieniędzy z koncertów i sprzedanych płyt. Jak sam twierdził, wszystko przez wyjątkowo niekorzystną umowę z wytwórnią. Wytwórnie z nas wyciskały wszystko, co mogły. Myśmy sprzedawali im prawa autorskie, a oni nam płacili jednorazowo, mówił. Marek Żurowski wyjechał do U S A, gdzie pracował na budowach. Tam spotkał go okrutny los. Z powodu zapchania tętnic, gangreny i bakterii musiał przejść amputację jednej, a następnie drugiej nogi. Stracił pracę, mieszkanie i przez pięć lat przebywał w schronisku dla bezdomnych. Próbował zbierać pieniądze na protezy, śpiewając pod kościołami i polskimi sklepami w Nowym Jorku. Zmarł w U S A piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Bogdan Borowski z zespołu Milano. Swego czasu był gigantem sceny. Wytwórnia jednak zastrzegła nazwę Milano w urzędzie patentowym bez wiedzy Borowskiego. Bogdan Borowski wrócił więc na scenę solowo. Ujawnił, że w okresie kryzysu pracował na etacie jako przedstawiciel handlowy w branży chemicznej. Jego głównym hobby jest bycie dziadkiem wnuczka Miłosza. Marcin Siegieńczuk to kolejny artysta, który stracił prawa do nazwy zespołu. Po przegranym sporze sądowym w dwa tysiące dziesiątym roku stracił prawa do nazwy Topless i do wykonywania własnych przebojów. Rozpoczął karierę solową. Siegieńczuk jest uznawany za jednego z najlepszych tekściarzy w branży disco polo i prowadzi własną wytwórnię Music Site. Jego nietypowe hobby, jeśli można tak powiedzieć, to Oyama Karate, w którym osiągnął wysoki poziom. A także podróże po europejskich stolicach. Najpopularniejszym hitem zespołu Topless jest chyba Ciało do ciała.
Top One to zespół, który stworzył polskie Italo Disco. W dziewięćdziesiątym piątym roku do zespołu zgłosił się sztab wyborczy Aleksandra Kwaśniewskiego z zamówieniem na piosenkę promującą kandydata na prezydenta. Zespół uznał, że wykonanie utworu będzie dobrą reklamą dla muzyków. Choć utwór Ole Olek był ogromnym hitem, Top One nie otrzymał żadnych pieniędzy zapłaty od sztabu wyborczego. Jego lider Paweł Kucharski jest osobą niepijącą, co podkreśla. Lubi również podróżować. Zespół pozostaje w dalszym ciągu aktywny i koncertuje, zarówno na imprezach plenerowych, jak i eventach zamkniętych. Bartek Padyasek z zespołu D-Bomb to autor hitów takich jak Wszystko co robię, robię dla ciebie, to autor wielkiego w tamtych czasach hitu O Ela Ela. Zanim zajął się muzyką, pracował w piekarni. Obecnie jest w dalszym ciągu aktywny, koncertuje i wydaje nowe piosenki. Wraz z partnerką buduje także dom. Robert Klat z zespołu Classic, który wylansował hit taki jak Jolka Jolka, aby kupić pierwszy syntezator handlował zniczami, arbuzami, jajkami i kosmetykami. Obecnie jest znaną postacią w świecie disco polo. Był prowadzącym wielu programów, a także dyrektorem muzycznym stacji Polo T V. Jest także właścicielem agencji World Media, która zajmuje się produkcją koncertów i programów. To wszystko na dziś. Dziękuję za Waszą obecność i do zobaczenia.